Bardzo szybko po wojnie Centralny Komitet Żydów w Polsce podjął wysiłki, aby stworzyć jakiś pomnik, który by właśnie w przestrzeni publicznej tę pamięć o powstaniu utrwalał. Pierwszym pomnikiem był wybudowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym monument zaprojektowany przez Leona Suzina. Ten pomnik należy do bardzo ciekawych realizacji. Dzisiaj jest on trochę, albo nawet więcej niż trochę zapomniany. Na pewno wynika to z jego formy. Różni się ona bardzo od innych pomników, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Przede wszystkim nie ma ona charakteru figuralnego, tylko jest bardzo abstrakcyjna. Powstała ona w ogóle w jedynym właściwie dostępnym miejscu na terenie kompletnie zburzonego getta, na takim trójkątnym placu przy Koszarach Wołyńskich. Ten pomnik dzisiaj to są właściwie dwa takie kręgi wlepione niejako w trotuar, natomiast w chwili jego odsłonięcia założenie architektoniczne było znacznie szersze. Częścią pomnika był trójkątny trawnik, jeszcze przedwojenny, na którym on został postawiony, oraz chodnik, który go otaczał. Stworzenie tego pomnika w takiej postaci bardzo płaskiej, przyległej do ziemi ma nawiązywać właśnie do tego, co jest w ziemi, do ziemi, w którą wsiąkła krew, w której znajdują się szczątki nie tylko nawet bojowców, ale też mieszkańców getta. Znaczenie tego pomnika nie są wcale tak proste do odczytania. Wydaje się, że wielu historyków sztuki miało z tym problem. My w naszym katalogu próbujemy taką interpretację pogłębioną dać. Nie bez przyczyny ten pomnik stoi w pewnej kontrze do, do koszar wołyńskich, które w chwili wybuchu powstania były siedzibą Judenratu. Wydaje się nawet, że Niemcy specjalnie zachowali jako jedyny obok kościoła świętego Augustyna obiekt na terenie getta, jako taki symbol hańby żydowskiej, społeczności żydowskiej i, i elitom żydowskim, które przetrwały zagładę. Wydawał się on właśnie zbyt abstrakcyjny, zbyt mało monumentalny, właściwie w jakiś sposób niedostrzegalny. Dlatego dwa lata później został wybudowany inny pomnik, znany wszystkim pomnik bohaterów getta. Warto jest przypomnieć o znaczeniach i sensach w tym pomniku zawartych, bowiem stanowią one troszeczkę inną perspektywę niż ta, którą prezentuje pomnik bohaterów getta, który jest już zbudowany właściwie w przededniu stalinizmu.